To wersja total czy skrót najważniejszych układów?
Total!
Total! Raz, dwa, raz, dwa, trzy! Jak państwo sami widzicie, przed stacją PL24 gromadzą się kobiety twierdzące, że to one są prawdziwymi matkami Marcina Wilka. Kobiet przybywa z godziny na godzinę, każda z nich przyniosła tutaj swoją historię, emocje i niepohamowaną chęć pojednania z synem. Wie pan co, może ja wyglądam, jak wyglądam, ale ja też mam swoje uczucia.
A gdybyś wezwała na pomoc Supermana, to o co byś go poprosiła?
Jak długo potrwa ich tragedia? Się pytam.
Okej, no przepraszam.
Dziękuję.
No, okej.
Naprawdę dziękuję.
No, super.